Pokój dobry, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam Was do wspólnej modlitwy na Koronce do Bożego Miłosierdzia. A razem ze mną jest pewna osoba. Uwaga, uwaga, o, tu jest moja mama. No, chodź bliżej, mama, nie bój się.
Witam, witam serdecznie.
Dlatego przysuń się do synusia. No, mama nie chce być na wizji, ale to spokojnie damy radę jakoś. No, jak nie chce, no to zrobimy tak. O, dobra, tak zrobimy. Hej, witaj Darek, pozdrawiamy Stany Zjednoczone. Modlimy się za dusze w czyśćcu cierpiące, zakonających dla nas o dobrą śmierć, za tego z nas to najbardziej potrzebuje modlitwy. Dlatego dzisiaj koronka jest nieco później, no ale się udało. Modlimy się za dusze w czyśćcu cierpiące, zakonających dla nas o dobrą śmierć, za tego z nas, kto najbardziej potrzebuje modlitwy. W intencji księdza Piotra Pawlukiewicza, w intencji Kasi Szkarpetowskiej, Ewy Wiśniewskiej, Asi Człapskiej, w intencji mojej rodziny, mojej mamy, ojczyma, tych wszystkich, którzy mama się patrzy na mnie jak nie wiem co. <laughs> Dobrze, także tego. Gdybyście chcieli, moi kochani, to bardzo proszę, piszcie intencje, też kciuk do góry, pamiętajcie. Też gdybyście mogli i chcieli, to możecie też wesprzeć. Na dole jest taki prostokącik, jak to tam zwał, wesprzyj, czy w inną formę, super chat, super naklejka, super podziękowanie. Bardzo Wam po prostu, moi drodzy, dziękuję. To co, mama, rozpoczynamy koronkę?
Tak, start.
Start. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje,
bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny,
umęczon pod Ponckim Piłatem,
ukrzyżował, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Moi drodzy, udostępniamy naszą modlitwę. Też jeśli możecie, to kciuk do góry i też jeśli możecie, to wesprzyjcie teraz właśnie ten kanał. Bardzo Wam dziękuję. Modlimy się też za hejterów. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Pana Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Pozdrawiamy trolla, amatorek z gimbalem. Gdybyś amatorek z gimbalem słyszał złego ducha, to byś po prostu narobił w gacie. Ja go słyszałem przy egzorcyzmie i nie narobiłem w gacie, ale miałem dość mocno, że tak powiem, podniesione ciśnienie. Druga dziesiątka koronki do Bożego Miłosierdzia. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci
ciało i krew, duszę i bóstwo
najmilszego Syna Twojego,
Pana naszego Jezusa Chrystusa,
na przebłaganie za grzechy nasze i Amatorek z gimbalem, jesteś niedouczony, więc nie kompromituj się.
całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla
Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Amatorek, stosując Twoją logikę, Ty nie istniejesz, bo Ciebie nie ma, Ty jesteś tylko po prostu tworem internetu. Ojcze Przedwieczny,
ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Czwarta dziesiątka koronki do Bożego Miłosierdzia o nietypowej porze w naszych intencjach módlmy się. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo
najmilszego Syna Twojego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Wiktor Kreft, modlimy się na koronce do Bożego Miłosierdzia, między innymi za tych, którzy wchodzą na ten kanał po raz pierwszy, czyli za Ciebie też, nawet jak jesteś niewierzący w Twojej intencji. Dla Jego
bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ostatnią piątą dziesiątkę ofiarujmy w naszych intencjach, w intencji nas wszystkich modlących się. Ojcze Przedwieczny,
ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla
Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty mocny,
święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami, nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami, nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami, nad całym światem.
O krwi i wodo,
któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie.
jako
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie.
jako Jezu, ufam Tobie,
Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie.
Za naszą Ojczyznę Polskę pod Twoją obronę
uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna
i błogosławiona,
o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
z Synem Przez wstawiennictwo świętego Michała módlmy się Święty Michale
Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy.
A Ty, wodzu
niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła.
Amen. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty.
Amen.
Amen. Moi drodzy, bardzo wam dziękuję. Mojej mamie dziękuję. Bardzo was proszę, jeśli możecie, kciuk do góry, jeśli możecie, też wesprzyjcie kanał. No i może jutro nawet jakiś film się z mamą pojawi, bo jestem 2 dni u mamy, także Marek Bukowski prosi o modlitwę, to pomódlmy się przestawienstwo Maryi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą,
błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Amen. Możecie też wesprzeć właśnie teraz złotówką 2, 3, 5, 10, 15, 20, można euro, można dolar. Jak ktoś jest z zagranicy, bardzo, bardzo Wam dziękuję właśnie za ten rozwój. To, co ma Mirosław Grabiec 75, takie kółeczko z gwiazdką, to jest forma oznaczenia stałych wspierających. Możecie udostępnić komuś znajomemu, jakby ktoś chciał wesprzeć ten kanał. To też bardzo Wam dziękuję. Rzeczy, no nie wiem, jak się to nazywa fachowo, także bardzo, bardzo dziękuję. Pozdrawiam Renata Sternal, pozdrawiam mamę, tatę, pozdrawiam moich parafian, którzy razem ze mną się modlili. Do zobaczenia. Życzę Wam dobrej z okolic Zakopanego Marek Bukowski. Bardzo się cieszę. Orzeszek Łukasz, dzięki wielkie. Okolice Zakopanego, piękne okolice. Do zobaczenia. A z których okolic Zakopanego? Które okolice? Bo moja mama jest góralką spod Zawoi, ze Skawicy, hej. Także można napisać. No dobrze. Będziemy kończyć, mama?
Tak.
Tak, dobrze.
Dziękujemy. Bóg zapłać.
Tak, Zobaczcie, zobaczcie tutaj, zobaczcie, coraz młodsza jest ta kobieta. Coraz młodsza jest ta kobieta.
Tak, bardzo młodego roku.
Także to,
Rocznik młody.
A, Nowy Targ, pięknie, pięknie, okolice Zakopanego, dobrze. Moi drodzy, bardzo, bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia. Trzymajcie się Jezusa z Bogiem. Trzymajcie się. Hej.